Witam wszystkich. Dobra, słuchajcie, to zrobimy sobie taką kolejną część na temat tego jakby takiego zasilacza malutkiego z AliExpressu, który zmienia nam 220 V na 5V DC, czyli możemy sobie podłączyć jakieś tam urządzenie, na przykład telefon do ładowania. To ma wydajność niby tam 700 mA. Są też płytki, które mają 2 ampery, różnie to tam jest, naprawdę trzeba sobie popatrzeć. Są wersje 12-woltowe, 9, także Chińczyki oferują tych płytek troszeczkę więcej i to mi się właśnie podoba. I słuchajcie, zrobiłem taki motyw. Jedną taką płytkę sobie, ja wam pokażę mniej więcej, jak to będzie wyglądało. O ile mi tutaj się nie rozwali mikroskop, znaczy kamerka. Zobaczcie, tu jest taka podstawka od mikroskopu od Akinsa. Ja sobie tutaj zmodyfikowałem to tak. Bo generalnie tutaj Chińczyki przewidzieli, że coś można sobie tam do środka wpakować, prawda? Widzicie, jakieś są otwory po boku którejś strony, z której to strony? Z tamtej, widzicie? Tutaj są jeszcze na jakieś takie jakby karty sloty, dwa. Nawet tutaj jest na jakieś, nie wiem, okrągłe wyjście. No, w każdym bądź razie Chińczyki coś miały na myśli, żeby sobie zmodyfikować taką podstawkę do mikroskopu. Ja sobie zrobiłem tak, że włożyłem właśnie ten moduł, czyli leci tutaj przez ten kabel 220 V. Potem wychodzi 5V na taką płytkę znalazłem z wyjściem właśnie, z wejściem USB, że mogę sobie podłączyć na przykład ten tester USB, który będzie służył nam do takiego małego teściku. No i co? No i działa to. Dodatkowo sobie zrobiłem jeszcze taki przełącznik, który mi rozłącza tutaj właśnie tego USB-ka, że on albo działa, albo nie działa. Taka mała, nie wiem jak to powiedzieć, taki mały feature tej podstawki. No ale działa to fajnie. Tak więc zobaczmy sobie na przykładzie telefonu. Słuchajcie, telefoniku. Ja sobie podłączę to tutaj do zasilania tego testera USB. Zobaczcie, on mi się włączył. Teraz go wyłączam tutaj tym. Czyli Samsung model. Zaraz zobaczę, jaki to jest w ogóle Samsung. Z ciekawości.
To jest Samsung GT i8260. Nie wiem dokładnie, co to jest za model. No ale zobaczmy, jak będzie się odbywał proces ładowania tutaj baterii w tym telefonie na tym module z AliExpressu. Włączamy go. Słuchajcie, zrobię jeszcze powiększenie może, żeby to było większe, czytelniejsze. O, coś takiego. Widzicie? 5,09 V. Tam na stronie oni zaznaczają, że tam plus, minus właśnie te 0,1 V, 0, no w sumie 5,1 V maksymalnie powinno iść w górę i w dół. Słuchajcie, podłączam telefon pod USB-ka. Telefon podłączony. Zobaczymy, jaką wartość osiągnie tutaj pod obciążeniem. Włączyło się ładowanie. No i słuchajcie, no nawet dużo nie spadło poniżej tych 5 V, 4,99, 0,42 A. Czyli co? Można powiedzieć, że ten telefon jest ładowany tak jak przez normalnie typową ładowarkę. To nawet spoko ładuje 0,42 A. I tutaj nam spadło do 4,99 V. Myślę, że to jest jak najbardziej akceptowalne, ponieważ już wcześniej sobie sprawdzałem ładowarki od BlackBerry. To jest 750 mA ładowarka. Bardzo dobra ładowarka, wbrew pozorom. I ona no, trzyma te 5 V, to trzeba przyznać. Natomiast jeżeli chodzi o ładowarkę LG-ka, ona ma wydajność 7,8 A, ale powiem Wam coś. Po podłączeniu pod tego LG-ka ładowania, nie wiem, ale napięcia potrafią spaść nawet do 4,6, 4,4 V, także albo jest coś nie tak z tą ładowarką, albo po prostu ona jest dedykowana stricte do telefonów LG-ka. Ale jak widzicie, 4,99 V obciążenie pod telefonem Samsunga. Mam tu jeszcze drugiego Samsunga, troszeczkę nowszy model. Otworzę sobie też tutaj klapkę, żeby zobaczyć, co tym razem pod tym pisze. No i tu mamy model SMJ320FN. Słuchajcie, 320FN, czyli troszeczkę nowszy model niż tutaj będzie od tego Samsunga. Zobaczmy sobie teraz, jak pójdzie ładowanie na tym Samsungu. Wpiąłem 5 V, 0,01, 0,31 A. Włączyło się ładowanie.
0%. No i słuchajcie, 5 V, bardzo ładnie. No bez problemu z takiego modułu za 3 zł, słuchajcie, dokładnie chyba tam 2,80, można zrobić sobie ładowarkę do telefonu. Naprawdę nie ma problemu, bo jak widać telefon się ładuje. Może, że kupiłem 4 sztuki tego. Popatrzcie, coś takiego małego. Naprawdę można sobie zrobić własną ładowarkę do telefonu. 700 mAh, czyli szału nie ma, jeżeli chodzi o jakąś tam wydajność prądową. Ale mówię, jeżeli podłączycie na noc taki telefon, myślę, że bez problemu się naładuje do 100% przez te 8 godzin. No jak widzicie, obciążenie jest pod obciążeniem. 5 V pokazuje tutaj nam tester USB, czyli nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Ja zaraz wam coś pokażę, jak on będzie pokazywał na ładowarkach stricte do telefonów, czyli BlackBerry i LG w tym wypadku wam pokażę. Coś jeszcze chciałbym podłączyć tutaj, kurczę, pod tego USB-ka. No właśnie. Zobaczcie, teraz podłączę sobie oświetlenie LED do tego mikroskopu, które sobie tutaj właśnie zrobiłem. I zobaczymy, ile będzie tego prądu będą pobierały te LEDy. To jest też bardzo fajna kwestia. Macie LEDy włączone. Tutaj mamy 5,03 V, 0,17 A, 19. No powiedzmy, że te 0,20 A pobierają te LEDy. Bez problemu zasilane. Widzicie? Troszeczkę zmieniam teraz tutaj oświetlenie i ekspozycja się też zmienia, co powoduje, że jest lepszy ten obraz tutaj właśnie na tym oświetlaczu. Także widzicie, 5,02 V pod obciążeniem, pod LEDami. Tam jest 5 chyba takich diod LED. Wyciągnąłem je z takiego na USB, jest jakby oświetlenie takie do, nieraz podłączacie sobie do laptopów, nie? I je można wyginać. I one coś tam przerywało i rozciąłem je i po prostu wyciągnąłem tą płytkę z LEDami i sobie zamontowałem do tego tutaj mikroskopu. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak to wygląda, to jest coś takiego.
Zaraz wam pokażę. Widzicie, tutaj pod spodem diody LED od mikroskopu podświetlają mi to, co położę tutaj na tym. Naprawdę bawiłem już się tym i powiem wam, że zarąbiście to się spisuje. Jestem naprawdę zadowolony. Co by tu jeszcze obciążyć tym? Tak się zastanawiam, czy mam coś takiego mocniejszego, żeby naprawdę... No ale telefon jest chyba wystarczającym takim urządzeniem, które by pokazywało, że można to obciążyć i jakiś tam prąd jest pobierany z tego. Znowu podłączyłem telefon. Aha, nie podłączyłem. Teraz muszę tutaj się podłączyć. Teraz będzie podłączony do ładowania z powrotem. No i zobaczmy jeszcze raz Samsunga. 5 V, 0,25 A. Zaraz pewnie się to zmieni. No i słuchajcie, no teraz jak się zaczęło ładowanie, to spadło do 4,98 V, 0,43 A, także tu jest więcej niż 50% obciążenia tego modułu, bo on ma 700 mA, czyli połowa to jest 350, no to powiedzmy, że tu jest gdzieś około 60% obciążenia tego modułu i 4,98 V. Powiem wam, że tak, do takich zastosowań mi to nie przeszkadza. Wydaje mi się, że nawet zdaje egzamin ten moduł i to nawet fajnie, bo bez tego nie zrobiłbym takiej modyfikacji tej podstawki do tego mikroskopu. I tu jestem pod tym aspektem zadowolony, że mi tak to wyszło. No i też przydaje się klej na gorąco jednak, bo mówię wam, musiałem tam pokleić troszeczkę te płytki. I wyszło to naprawdę fajnie. Dobra, na sam koniec jeszcze pokażę wam, jak wygląda to po podłączeniu tych telefonów do ładowarek. Także chwila, moment. Dobra, słuchajcie, na pierwszy test pójdzie ładowarka od BlackBerry. Podłączony ten Samsung, który był podłączony wcześniej do tej płytki z AliExpressu. No i zobaczcie. Ładowarka BlackBerry daje 5V, ale zobaczcie, jak równiutko trzyma. Ale zaraz zobaczymy, jak co się stanie pod obciążeniem. Jak już zacznie ładować faktycznie ten telefon. <laughs> Praktycznie to samo. 4,98, 0,44 A. Dokładnie to samo, co na tym module z AliExpressu. Także myślę, że naprawdę, jak za tą cenę, to Nie wiem, chyba nie jest tak źle, jak myślałem na początku z tym wszystkim, co było do poprawy, zresztą sami widzieliście. Teraz LG ładowarka. Zrobimy inaczej może. Najpierw ją podłączę. 1,8 ampera, ona dosyć spora jest. Nie wiem, co oni tam upakowali w tej ładowarce, no ale jest duża. No i zobaczymy teraz, jak sobie poradzi LG. Zobaczcie, 4,90, 4,70. No tutaj LG bardzo już mocno w dół spadł pod obciążeniem. A jeszcze się nie zaczęło ładowanie. Teraz zaczęło się ładowanie. I popatrzcie się, 4,77, czyli ta ładowarka LG ma gorszy wynik niż ten moduł z AliExpressu za 3 zł. Powiedzcie, co o tym myślicie. Dla mnie to jest w ogóle śmiech na sali, żeby LG, markowa firma, miała takie rezultaty. Patrzcie, 4,50. Nie wiem, albo coś jest nie tak z tą ładowarką faktycznie, albo jest tak kiepska, albo nie jest przeznaczona do Samsungów. Od tego zacznijmy, bo różni producenci mają różne podejście do ładowania telefonów, tak mi się zdaje. No ale strasznie tutaj wygląda to ładowanie. 4,60 spada 0,23 A, tak jakby, nie wiem, coś jest nie tak. W każdym bądź razie jest tutaj u LG-ka. Na pewno tą ładowarką tego Samsunga bym nie ładował, bo ładowałbym go bardzo długo, 0,25 A. Podejrzewam, że zależy od pojemności baterii też. No ale LG, jak widzieliście, najgorzej wypadł. Gorzej wypadł niż tani moduł z Chin, z AliExpressu za 3 zł. Piszcie, co sądzicie o tym w ogóle w komentarzach, bo jestem też ciekawy, dlaczego tak się dzieje. I czy taki test pod obciążeniem mógłby być w miarę akceptowalny. Myślę, że telefon w jakimś stopniu obciąża ten moduł, także tyle, ile pociągnie ten telefon da, tyle ten moduł z AliExpressu też mu odda, nie? Bo on ma do 700 mAh, także tutaj akurat w tych starszych telefonach jeszcze można takimi modułami sobie zrobić ładowarkę jako. Dobra, to by było na tyle, już nie chcę tego przedłużać, bo o, jakby wam to powiedzieć, też troszeczkę mi się ciężko podeszło do tego nagrywania tej części.
Ale może się to komuś przyda. Także pozdrawiam, trzymajcie się.